Siemano moi drodzy, witam was pięknie, Jakub z tej strony, ale ten głos już raczej kurwa kojarzycie od dawna, witam was serdecznie. Postanowiłem nagrać sobie jakiś film, pierwszy od dawna tak naprawdę, w takim stylu. Chciałem poopowiadać, co się u mnie dzieje, dlaczego nie streamuję tak długo, dlaczego nie nagrywam ani nic. Chciałem sobie tak popierdolić do mikrofonu też. Tutaj mam taką gierkę, nazywa się Aske. Jak ten album, kurwa, Burzum. To jest demko, na razie ze Steama to jeszcze nie wyszło, ale mnie zaintrygowało, bo to wygląda jak taki Quake, to taki Quake-like, boomer shooter. Nagrywałem właśnie teraz, ale zauważyłem, że mi się nagrywanie wyłączyło, albo w ogóle nie włączyłem nagrywania, więc ja pierdolę, muszę to nagrywać jeszcze raz. Ale to nic, kurwa. Nie pierwszy, nie ostatni raz tak mam. No i co się u mnie dzieje? O, widzicie? No, wygląda jak Quake, brzmi jak Quake, kurwa. Mam taki fajny mieczyk. Już chwilę pograłem w to właśnie, jak miałem pierwsze, kurwa, podejście do nagrywania. Dobra, co się u mnie dzieje, nie? Dlaczego nie nagrywam, dlaczego nie streamuję? Ano życie się stało. Jakby mam taką teraz sytuację, że pomagam mojemu znajomemu. Pomagam mojemu znajomemu rozwinąć skrzydła, że tak powiem, także u mnie pomieszkuje póki co. Ale pracuje sobie, ogarnia sobie życie i prawdopodobnie za niedługo się wyprowadzi, więc ja będę też mógł wrócić do swoich jakby YouTube'owych obowiązków, kurwa. Chociaż ja bym tego obowiązkami nie nazwał, no ale dobra. Wiecie, o czym mówię. Zawsze lubiłem nagrywać, zawsze lubiłem streamować i raczej sobie nigdy tego nie odpuszczę, no chyba że znudzi mi się to prędzej czy później, ale jako że ja lubię z wami rozmawiać, lubię rozmawiać z moimi widzami, lubię sobie ponapierdalać w gry i tak dalej, także tego, no. A co tak poza tym jeszcze u mnie? Nic, no praca, życie, mam solidną pracę, dalej pracuję w tym samym miejscu, tylko szef mi się zmienił, ale ogólnie jest zajebiście, wam powiem. Pieniążki są, nie dogorywuję tam jakoś, także jakoś się tam powoli rozwijam. Jedyne co mnie martwi, wiecie, są trochę ciężkie czasy jednak. Wojna, nie wojna, wszystko drożeje, kurwa, inflacja wypierdala poza skalę kosmiczną wręcz. No już zobaczyłem przyszłe rachunki gazu i no gaz u mnie wzrósł trzykrotnie, ale to prawdopodobnie u wszystkich. O paliwie tu już nawet nie wspomnę, bo co prawda mnie to nie dotyczy, bo ja nie mam samochodu, więc niepotrzebne mi jest paliwo, ale mimo wszystko no to też jest dosyć dobijająca perspektywa tych cen.
Także no, kurwa, przejebane trochę, nie? No a tak poza tym to co jeszcze? Nagrywam muzykę dalej. Mam swój solowy projekt. Death Black Metalowy. Pracuję obecnie nad pierwszą epką. I w ogóle w lipcu kończę 25 lat. 5 lipca mi wyjebie, kurwa, ćwierćwiecze istnienia na tej planecie. Więc prawdopodobnie wam odpalę jakiegoś streamka specjalnego z tej okazji. Ja już sobie kupiłem 0,7 flachę, kurwa, whiskacza. Old Schmugglera, nie? Także był na promocji, więc trzeba spróbować, skosztować. Mam nadzieję, że tam wbijecie na tego streamka, powspominamy se, pogadamy o jakichś pierdołach. Także zapraszam, tak 5-10 lipiec, ja jeszcze dam wcześniej info jakieś. No i tą epkę właśnie tak planuję wydać do tego 5 lipca. Najlepiej by było, jakbym na urodziny to wypuścił. Tylko jeszcze mam do nagrania tak z dwa utwory. Muszę linie basowe w ogóle dograć, bo sobie gitarę basową zamówiłem i prawdopodobnie mi jutro ta gitarka przyjdzie kurierem. Także jest zajebiście. No i co jeszcze? Tak jeszcze a propos picia, nie? Wiecie, że ja nie lubię, że ja lubię, nie lubię wylewać za kołnierz. Ja zawsze na tych streamach lubiłem się napierdolić konkretnie. Ale powiem wam, że ostatnio picie wysokoprocentowych trunków ograniczyłem dosyć mocno. Nie tknąłem żadnego procenta już od 2-3 tygodni. Jedyne co się napiję tam czasem to jakąś zeróweczkę se piwko strzelę i to tyle. I powiem wam, że nawet mnie to jakoś mocno nie męczy. Wiadomo, gdzieś tam to człowieka czasami ciągnie, nie? Żeby się napić, jak ma słabszy dzień szczególnie. Ale powiem wam, że zmierza to wszystko w dobrym kierunku w miarę, więc nie ma co narzekać. Więc nie ma co narzekać. Fajnie się strzela w tę maskę. Teraz w ogóle wyszedł ten nowy Postal Brain Damaged. Chcę to kupić i prawdopodobnie też to będę... Albo będę sobie serię z tego nagram, albo będę streamował. Jeszcze nie wiem na 100%, bo powiem wam szczerze, że chciałbym sobie powrócić trochę do nagrywania takiego zwykłego, że popierdolę se tam coś. Na wyświetlenia i tak nie zamierzam patrzeć, bo nikt mnie i tak nie ogląda, więc mam to w dupie, czy ktoś to obejrzy, czy nie. No chociaż wolałbym, żeby tam <laughs> chociaż te 5 osób tam oglądały te moje filmy, nie? Dobra.
A opowiedzcie jeszcze tam w komentarzach, co tam u was, nie? Jak tam u was życie się toczy, jak tam wszystko leci, jest dobrze czy niedobrze. Wiecie, mnie znacie też, wiecie, że ja lubię o takich rzeczach z innymi osobami pogadać. Coś doradzić, czy pomóc, czy w ogóle porozmawiać o czymkolwiek. Także no. Także pisać. Dobra, bo się kręcę, kurwa, jak gówno w kiblu. Dobrze, ale widzę, zmierzam w dobrym kierunku. To podłoga mnie trochę niepokoi, wygląda jak taka lawa jakaś pierdolona. Ale chyba mnie to nie kaleczy. I widzę, że do tej rurki chyba... A, udało mi się, level skończony, zajebiście. Ciekawe, ile tu tych leveli w ogóle jest. To gówno widzę, kurwa. O, dobra, idziemy. Nie sprawdziłem, ile to jest leveli, ale... Może zrobię trochę dłuższe nagranie, może jeszcze przejdę ten poziom i tyle. Bo też nie mam jakichś tematów konkretnych przygotowanych. Wypierdalać, kurwa! Szmaty. To jakiś fan, kurwa, ostrzy pił motorowych, Stila chyba to stworzył, tą grę. Jeszcze z takich gier chcę ograć, nie wiem, czy kojarzycie Hrot. Też taka dosyć quake'owa gierka. Na pewno chcę ograć Hrota, na pewno chcę ograć Gravena. Mam dużo takich gier, które chcę ograć. Do streamowania jak wrócę, to chcę te Maxe Payne'y podokańczać na pewno. No, bo jedynkę dosyć gładko mi się udało przejść. No trochę się tam nawkurwiałem, wiadomo, no ale ogólnie. Kurwa, jebane klopsy mnie atakują. Takie kakodemony trochę, nie? Takie trochę kakodemony. A muzyczka też mi się podoba, jest taka, no, taka industrialna, taka właśnie podobna jak w Quake'u. Fajne, fajne, naprawdę. Zawsze jakaś odbitka od dzisiejszych produkcji. Bloody K required, okej. Bloody K required. Zabawa w klucznika znowu, jak pan Zbigniew, kurwa. Z Wronieckiej 9. Polecam to uniwersum, jak ktoś nie oglądał, jak się komuś Kononowicz znudził, to polecam Wroniecką 9 ogólnie. Ciekawa sprawa ogólnie, nie?
No teraz lato idzie, powiem wam, że to w gaciach samych nagrywam. Jeżeli jakieś laseczki chcą pofantazjować o moim ciele z nadwagą pierdoloną. Się planuję zapisać na siłownię w ogóle. Ale ostatnio jestem trochę leniwy, więc nie wiem, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że się jakoś to uda. No ale zobaczymy. Jakąś... Nawet nie o to chodzi, żebym sobie rzeźbę zrobił, ale chciałbym trochę schudnąć, tak z te 10 kilo, chociaż żeby wyglądać jak człowiek. Kurwa, ale się kręcę. <laughs> Znowu nie wiem, gdzie iść. Tutaj nie, tutaj nie. Może do tej rurki. Nie, tu też nie mogę wejść. Tu nie, tu nie. Ja pierdolę. Tam jakiś szmaciarz stoi na górze. A ja mogę po tych łańcuchach się spinać? Chyba nie. Czyli widzę kombinatoryka jak na matmie znowu będzie. Dobra, spróbujemy tutaj pójść. Dobra, chyba teraz dobrze idziemy. Jak już na mnie jakieś gówno leci, to wiem, że dobrze idę, że w dobrym kierunku zmierzam, nie? Kurwa, co to jest? Gówno niczym z Cry of Fear'a prawie jakiegoś, albo Dead Space. Teraz tego Dead Space'a w ogóle remake robią, czy taki reboot bardziej, nie wiem. A remake bardziej to nazwać, czy reboot? Nie wiem. Kurwa, te rury, to mi to takie kotłownie w szkole przypomina trochę. O, jakaś drabinka. Ja pierdolę. Masakra. Zbieram strzykawki, jakieś gówna, jak prawdziwy rasowy ćpun. Po prostu może jestem na jakimś tripie pojebanym i to dlatego. To by miało sens. Dobra, mamy klucz. Bloody key is here. A tu nie zamknięte pewnie, co? Czy zamknięte? No, teraz chyba dobrze. No ale ciekawy motyw z tymi rurami, powiem szczerze. Nawet spoko. Dobra, to było tutaj, nie? Dobra. Muszę przyznać, że gra mi się dosyć przyjemnie.
Ostatnio zacząłem grać jeszcze w taką modyfikację w ogóle. Taka mieszanka Quake'a i Team Fortressa w jednym. To się nazywa Open Fortress. Polecam, polecam. Naprawdę. Jak ktoś chce poskakać jak małpa i postrzelać, poogarniać sobie deathmatche, to naprawdę spoko sprawa, nie? To warto ograć. No to jest to jakby na source zrobione, nie? Tylko feeling jest taki bardzo... No to wygląda jak Team Fortress, tylko feeling jest bardziej taki quake'owy, że tak powiem, nie? Czekajcie, dobra, bo ja się cofam teraz. Łyka kawki se wezmę. Dobra. Skończyliśmy drugi etap. Myślę, że na tyle wystarczy. Wyczerpałem tematy dzisiejsze. To, co chciałem poruszyć, to już poruszyłem. Postaram się na bieżąco coś w miarę nagrywać, jak się uda. A jak nie, to prawdopodobnie zobaczymy się za miesiąc, dwa. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia. Siemanko.